Czy istnieje święty gral wędkarstwa spławikowego? Czy istnieje jakieś ostateczne rozwiązanie, które da nam pewne zwycięstwo w każdych zawodach? Jakaś super zanęta, super dodatek, czy dopalacz, który spowoduje, że ryba będzie brała tylko u nas? No muszę was zmartwić, ale wbrew powszechnym mitom najlepsi zawodnicy nie mają czegoś takiego. Pewne rzeczy działają na pewnych wodach, ale na innych znowu nie. Dlatego nie ma czegoś takiego jak technika, tudzież właśnie zanęta, która zawsze będzie działać. Niegdyś usłyszałem, że na sukces zawodnika składa się wiele małych pojedynczych procentów. Jest to zasada 1%, czyli nie ma jakiegoś jednego wielkiej rzeczy, która zmienia cały obraz naszego wędkowania. Jest to szereg setek drobnych szczegółów, które składają się na sukces końcowy. I właśnie o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać. I nie tylko w tym filmie, bo będzie to kilka nagrań, ponieważ temat jest dość obszerny. Ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o podstawie, czyli o stanowisku. Stanowisko wędkarskie jest takim samym narzędziem jak wędka czy spławik. Również łowi ryby. Źle zrobione stanowisko potrafi zniweczyć nawet najlepszą taktykę i może spowodować, że przegramy zawody. Dzięki latom praktyki wypracowałem swój własny sposób rozkładania stanowiska. Nie mówię, że jest to jedyny, właściwy i najlepszy, natomiast jest to coś, co mi się sprawdza i bardzo mocno przyspieszyło moje łowienie. Szczególnie gdy jest potrzeba łowienia szybkościowego długą wędką. Takie ustawienie stanowiska, jakie Wam za chwilę pokażę, spowodowało, że naprawdę przyspieszyłem. Nie przedłużając, rozłóżmy nasze stanowisko. Jak zawsze zaczynamy od kosza. A więc rozkładamy kosz. Oczywiście na łowisku ustawiamy go do poziomic. Skręcamy boki. I zobaczcie, ja mam tutaj zamontowane fajki, które są podporą moich półek bocznych. Nie mam żadnych bocznych nóg, dlatego uważam, ponieważ uważam je za niepraktyczne. Tu natomiast mam podpory balkonu. W tej chwili już mam wstępnie rozłożone. Mogę uzbroić mój kosz w boczne półki.
Także zobaczcie, jest to dość prosty system i bardzo szybki w rozkładaniu. Mam jedną zamontowaną, drugą. Oczywiście potem wszystko ustawiam odpowiednio wysokości i nasz balkon. Proszę bardzo. Podstawowe stanowisko jest rozłożone dosłownie 30 sekund. W następnej kolejności montuję sprzęt dodatkowy. A więc skarpeta. Ja montuję ją w taki sposób. Później wyjaśnię dlaczego. Pojemnik na wodę i zamontujemy grzebień na topy. Montuję go do mojej półki bocznej za pomocą takich rurek, której nie wiem, gdzie mam drugą. W tym celu używam takich krótkich rurek. Teraz wkładam je w miejsca, które normalnie byłyby nasze nogi i zakładam grzebień. O. W taki oto sposób. W następnej kolejności rozkładam mój stojak na top. O. I w tej chwili naprawdę stanowisko już jest gotowe. Można zacząć wyciągać różne drobiazgi i przygotować się do rozłożenia wędki. Jednakże zanim to zrobię, rzucę jeszcze siatkę. Co prawda nie do wody, ale wyobraźmy sobie, że jest to woda. Moje stanowisko jest już w pełni rozłożone. Teraz chciałbym omówić różne detale. Zobaczcie. Tutaj mam pojemnik z wodą. Jest to niezwykle ważna rzecz. Po pierwsze, wiadomo, w trakcie łowienia używamy glin, brudnych rzeczy, więc zawsze możemy umyć ręce.
Wytrzeć używając szmaty, ze śluzu, z ziemi, z różnych rzeczy. Ale równie ważne jest to, że mając tutaj wodę, w trakcie zawodów trzymamy tutaj nasze wielonożyczki do cięcia dżownic, ponieważ w momencie, gdy po cięciu zostawimy je brudne, krew z tych dżownic potrafi zaschnąć i następnym razem będzie nam trudno ciąć dżownicę. Zwróćcie uwagę, jak dużo miejsca mam tutaj na tym balkonie. Zrobiłem tak specjalnie, ponieważ często jest tak, że jeżeli mamy balkon zbyt blisko, ta siatka, którą mamy przed sobą, znajduje się pod balkonem. I widziałem sytuacje, w których wędkarz, wyciągając rybę z naszego podbieraka, próbując wrzucić do siatki, po prostu wypuszczał rybę, dużą rybę, poza siatką, co wiadomo, bardzo nas boli. Ja w przypadku, gdy złowię dużą rybę, mam ją tutaj w podbieraku, po prostu rozczepiam ten podbierak, wkładam rybę do środka i wpuszczam ją. Dzięki temu, że mam tu miejsce, mogę to zrobić i nie mam ryzyka, że mi duża ryba ucieknie. Ustawienie podbieraka też jest ważne. Musi być pod ręką. Nie gdzieś z boku na podpórkach, zawsze musi być tutaj pod ręką. Kolejną rzeczą jest skarpeta. Zobaczcie, mam ją również zamontowaną na fajce ruchomej. Jest to zrobione po to, że w momencie, gdy mam rozłożoną tyczkę, zazwyczaj ona jest lekko przesunięta w tą stronę. Gdybym miał to zamontowane na stałe, w momencie, gdy nęciłbym wstępnie dużymi kulami, to mi przeszkadza. Dlatego mam to na ruchome. W momencie, gdy łowię na przykład maczówką albo nęcę wstępnie, daję to na bok, nie przeszkadza mi tutaj nic, nie mam żadnych przeszkód podczas łowienia. Teraz zobaczcie, jak mam zorganizowaną platformę, na której trzymam wszystkie moje przynęty i gliny. Mam tutaj dwie kuwety, w których trzymam gliny. Mam też na zanętę i pudełko na robaki. Wszystko jest kompaktowe. Chodzi o to, żeby było jak najmniej tych różnych pojemników i tak dalej, bo w trakcie zawodów no każda sekunda się liczy, to wszystko ma wpływ na nasze wyniki, w związku z tym nie mamy czasu, żeby tutaj grzebać i szukać. Wszystko musi być maksymalnie uproszczone. Tak jak widzicie, bentonit, liant, jakiś tam dopalacz, przynęty, no i kubeczek do cięcia czerwonych robaków. Wszystko prosto, schludnie, łatwo i szybko.
Po drugiej stronie mam platformę techniczną, na której trzymam rzeczy potrzebne podczas łowienia. I klasycznie gruntomierz, różne obciążenia, których używam w trakcie zawodów, bardzo drobne śruciny do doważania spławików, jeżeli jest taka potrzeba, farbki szybko schnące do kolorowania anten, gdy się zmienią warunki, taśma, która jest niezwykle potrzebna, no i jeżeli łowię na maczówkę, to oczywiście marker. Tutaj mam swoje portfele. Używam wąskich, małych portfeli, żeby nie zajmowały dużo miejsca. Osobiście kiedyś stosowałem duże skrzynki, ale po prostu przeszkadza. Lepsze są małe, no ileż tych przyponów na zawodach zużyjemy. W takich portfelach mogę ich trzymać około 100-150. Jest to wystarczające. Ostatnią rzeczą, którą tutaj mam, jest miarka do pomiaru ryb, którą sam zrobiłem, jak zresztą widzicie. Dlaczego jest tutaj? Otóż chodzi o to, że w momencie, gdy złowimy rybę, złapiemy tą rybę lewą ręką, ja jestem praworęczny, więc wędkę będę trzymał w prawej ręce, nie wyczepiam tej małej ryby od razu, tylko przykładam do mojej miarki. I dosłownie w sekundę, dwie od razu wiem, czy ona jest wymiarowa, czy nie. Dopiero wtedy ją odhaczam, wypuszczam bądź wrzucam do siatki. Więc wszystko odbywa się szybko. Nie mierzę, nie szukam, mam wszystko pod ręką. Trzy ostatnie ważne elementy to są rękawice. Używam ich dość często, szczególnie wtedy, gdy mamy zmienne warunki, czyli czasami pada deszcz i tyczka lubi, w momencie gdy wysycha, staje się bardzo trudna w wywożeniu. Jak wiecie, jest bardzo ciężko wyjechać tyczką, gdy jest na wpół mokra. Tutaj również trzymam spryskiwacz. Zobaczcie, jest to bardzo wygodne miejsce, ponieważ one są dość wywrotne. Jak je stawiamy gdzieś na platformie, to po prostu robią bałagan. Więc tutaj jest bezpiecznie, mam go pod ręką, nie muszę też go nigdzie szukać. I ostatnie miejsce to jest to zapasowa glina. Zawsze trzymam tą glinę w dużym wiadrze, dlatego że małe jest dość wywrotne, schodząc z kosza można kopnąć, można przewrócić. Natomiast gdy jest w kotle, potem mamy małe wiadro przykryte pokrywką, nie wysycha i jest bezpiecznie. Bo wszystko, co dzisiaj omówiłem, ma ogromny wpływ na to, jak szybko łowimy. Jest to zrobione w taki sposób, żeby zmaksymalizować naszą wydajność podczas szybkościowego łowienia tyczką. Dziękuję.